I prowadzenie 7-5. A za chwilę start do wyścigu trzeciego, w którym na torze zobaczymy tarnowską parę Jacka Golloba i Janusza Kołodzieja, a para drużyny rywala to Tomasz Chrzanowski i Dariusz Śledź. Dariusz Śledź to także zawodnik, który w poprzednim sezonie właśnie z Maciejem Kuciapą sprawił miłą niespodziankę dla swojego klubu, dla swoich kibiców, wygrywając finałowy turniej o Mistrzostwo Polski Par Klubowych. Ten turniej rozegrany został na torze w Rzeszowie. Jacek Gollob, brązowy medalista ostatnich Mistrzostw Polski, tu właśnie na torze w Tarnowie. Wcześniej przecież także w swojej karierze miał dwa złote medale właśnie w tych mistrzostwach. Odjeżdża jeszcze startujący z numerem 12 w kasku niebieskim Janusz Kołodziej. Janusz Kołodziej, świetne występy w angielskim zespole Reading Bulldogs. Robi tam furorę. Staje się po prostu powoli pupilkiem angielskich kibiców. Cała czwórka już na starcie. Jeszcze tam ustawiani przez startera, jeszcze uwagi do Chrzanowskiego. Od krawężnika w czerwonym Jacek Gollob, w żółtym Chrzanowski, w niebieskim Janusz Kołodziej i w białym Dariusz Śledź. I ciasno, cała czwórka razem. I tu daleko, daleko odjechał pod bandę, tam gdzieś zahaczył Dariusz Śledź, upadł na tor. Wyścig oczywiście przez sędziego pana Marka Czarneckiego przerwany. Na szczęście Darek Śledź podnosi się z toru o własnych siłach. Wyścig przerwany. Czekamy na decyzję arbitra tego pojedynku. Obok niego także sędzia wilażowy. Wszystko chyba jednak w porządku. Tam na pewno jakiś defekt motocykla. Będą musieli pracować sporo mechanicy. Podjeżdża do niego jego klubowy partner Tomasz Chrzanowski. Jakaś tam także awaria, niewielka awaria bandy. No ale dobrze, że właśnie zamontowane są już na praktycznie wszystkich torach w Polsce, na torach, na których odbywają się zawody ekstraligowe, dmuchane bandy. To oczywiście zwiększenie bezpieczeństwa. I teraz Tomasz Chrzanowski odwozi swojego kolegę do parkingu. Znam już decyzję sędziego tego spotkania, pana Marka Czarneckiego. Wyścig trzeci zostanie powtórzony w czteroosobowym składzie. Incydent, wydarzenie miało miejsce na pierwszym łuku. Nie było tam winy któregoś z zawodników, winy zawodnika przede wszystkim Unii Tarnów. To właśnie na ekranie Dariusz Śledź, dzielący się wrażeniami z tego, jak doszło do tego upadku. Ale ważne, że wszystko w porządku. Najważniejsze jest oczywiście zdrowie zawodnika. Popatrzmy jeszcze raz. Tu świetny start całej czwórki, niezwykle ciasno. Tu ostro zaatakował także Janusz Kołodziej, zmusił nieco Darka Śledzia do odjechania. Tam gdzieś chyba wpadł w jakąś dziurę, w jakąś kolejnę. Żużlowiec Marmy Polskie Folie stracił równowagę, nie opanował motocykla. No i skończyło się tak właśnie, jak to widać w tym momencie na ekranie.
Jeszcze raz jednak podkreślam, ważne, że zawodnik z tej opresji wyszedł cało. A to sektor zajmowany przez kibiców drużyny z Rzeszowa. Kamil Zieliński zdobył w zawodach o mistrzostwo żużlowej Ekstraligi pierwszy w swoim życiu punkt. Może to będzie początek lepszych występów tego zawodnika. Kamil Zieliński, Maciej Ciesielski startowali także w półfinale krajowych eliminacji do Mistrzostw Świata w kategorii juniorów. Te eliminacje zostały rozegrane na torze w Rzeszowie. Niestety tarnowianie zajęli odległe miejsca 13 i 16, a więc daleko im jeszcze do tej czołówki w tej właśnie kategorii wiekowej. I za chwilę oglądać będziemy powtórkę wyścigu trzeciego, do tej pory pechowego. Tam jeszcze praca przy motocyklu startującego z numerem 4 Darka Śledzia, sprawcy przerwania właśnie tego wyścigu. Czekamy na start. Nie wyjeżdżają jeszcze zawodnicy Jaskółek. Nie ma także Tomasza Chrzanowskiego. Biegnie już czas 2 minut włączony przez arbitra tego pojedynku. Tam jeszcze jakieś prace przy motocyklu. Przypominam, po dwóch wyścigach minimalne dwupunktowe prowadzenie żużlowców Unii Tarnów. Zapowiada się niezwykle twardy, zacięty pojedynek. Niki Pedersen, Rune Holta, właśnie Tomasz Chrzanowski, to przecież także asy w drużynie zespołu Rzeszowa. Jeszcze raz przypominam, Beniaminek, ale Beniaminek tylko z nazwy poważnie wzmocniony tymi właśnie trzema zawodnikami. Podjeżdża już do linii startowej Janusz Kołodziej. Nie ma jeszcze Jacka Golloba, zawodnika, który ma startować z pierwszego pola. Tam pewno jeszcze jakieś poprawki przy motocyklu. Jacek Gollob także niestety nie najlepszy występ w pierwszym inauguracyjnym spotkaniu na torze w Lesznie. No i potem ten incydent, odebrane mu te właśnie zdobyte 2 punkty. Także 4 punkty zdobyte przez Lukasa Drymna sprawiły, że po weryfikacji ten wynik uległ zmianie. Zamiast wygranej zespołu Jaskółek 47 do 43, porażka w stosunku 41 do 43. Ale jeszcze raz podkreślam, nie jest to ostateczna decyzja. Wypada wierzyć, że zwycięży po prostu sportowy duch. Jeszcze tam jakieś poprawki w motocyklu Jacka Golloba. Ucieka czas 2 minut, ale Jacek Gollob chyba zdąży. Już podjeżdża do linii startu.
A pod taśmą ustawieni już jego rywale, uczestnicy wyścigu numer 3. I jeszcze raz przypominam skład tego wyścigu. W kasku czerwonym pierwsze pole Jacek Gollob. W kasku żółtym z drugiego toru startował będzie Tomasz Chrzanowski. Na torze trzecim faworyt zespołu gospodarzy Janusz Kołodziej. I na torze czwartym Dariusz Śledź. Wystartowali. Tym razem dobry start Jacka Golloba. Jacek Gollob obejmuje prowadzenie. Dopiero na czwartej pozycji Janusz Kołodziej. Ale teraz Jacek Gollob wyprzedzony przez Dariusza Śledzia. Dariusz Śledź, Jacek Gollob. Jacka Golloba teraz przechodzi także Tomasz Chrzanowski. Niedobra sytuacja dla żużlowców Unii Tarnów. Na prowadzeniu para drużyny z Rzeszowa. Janusz Kołodziej teraz wyprzedził swego klubowego kolegę Jacka Golloba. Rozpoczyna pościg za rywalami. Jeszcze sporo straty Janusza Kołodzieja. Janusz Kołodziej to zawodnik, który nigdy nie odpuszcza. Walczy do końca. Czy tak będzie w tym wyścigu? Janusz Kołodziej teraz szeroko, po to chyba, aby nabrać szybkości, zbliżył się nieco do swoich rywali, ale wciąż, wciąż utrzymują oni przewagę nad goniącym go jeźdźcem Tarnowski Jaskółek. Teraz kolejna akcja Kołodzieja. Janusz Kołodziej wcisnął się tam pomiędzy dwójkę zawodników, już jest drugi. Teraz świetny atak przy krawężniku. Janusz Kołodziej w kapitalnym stylu wyprzedza obu rywali. Z czwartej pozycji rozpoczął walkę o wygraną w tym wyścigu Janusz Kołodziej i jedzie fantastycznie. Janusz Kołodziej w znakomitym stylu wygrywa w wyścigu trzecim. Wyścigu, który dostarczył niesamowitych emocji. Najpierw przypominam, upadek Darka Śledzia, potem dobry start Jacka Golloba. To za chwilę zobaczymy na powtórce. Jacek Gollob na dystansie spisywał się jednak znacznie gorzej, a Janusz Kołodziej, który spóźnił się na starcie, rozpoczął fenomenalny, kapitalny, uwieńczony sukcesem pościg. Wygrał w czasie 70,11 sekundy. Na drugim miejscu uplasował się Dariusz Śledź. Trzecia lokata i jeden punkt dla Tomasza Chrzanowskiego. Niestety bez punktów w tym wyścigu Jacek Gollob. I to na pewno spora strata żużlowców Tarnowskich Jaskółek. Popatrzmy jeszcze raz na powtórkę startu. Świetnie tu w kasku czerwonym Jacek Gollob ładnie ściął do krawężnika. Wystartował z pierwszego pola. Jacek Gollob objął prowadzenie. Janusz Kołodziej z tyłu. Teraz atak na Jacka Golloba, jadącego w kasku białym Dariusza Śledzia, zakończony sukcesem. Potem to samo z Jackiem Gollobem uczyni Tomasz Chrzanowski. Nadal na czwartej pozycji Janusz Kołodziej, ale na mecie pierwszy będzie właśnie